Które dzisiaj funkcjonują na rynku polskim, za chwilę nasycą się jakby działalnością na rynku polskim, tak? Czy nasycą polski rynek, tak? Że będą chciały dokonać ekspansji na rynek kolejny zagraniczny. Natomiast no jakby naturalnym naszym sąsiadem, czy tym polem, na które one mogą, one mogą dokonać tej ekspansji, jest rynek niemiecki. Jakby no, rynek trzykrotnie większy niż polski, bogatszy jak polski, więc to było naturalne, że, że jakby te sklepy tam z, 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 jakby będą, będą, będą spoglądać.
Tak.
Zresztą też widzieliśmy po rozwoju tutaj jakby naszego e, lokalnego sklepu, na który dla mnie sobie zawsze stawałem na wzór, czyli, czyli e-obuwie i, i, i Marcin Grzymkowski, który, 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 tak, Zielona Góra, no, człowiek, który pokazał ludziom, że można sprzedawać buty w internecie, tak, gdzie wszyscy się pukali w głowę i mówili, jak to Marcin będzie sprzedawał buty w internecie, gdzie trzeba przyjść i, i tego buta na nogę założyć, przymierzyć i pochodzić, czy, czy czasami nie jest za mały i nie obciera tam z tyłu wpięte.
To też Zielona Góra.
I Marcin pokazał, że można, jakby i, i, i mega zaczął się rozwijać. No i widzieliśmy, że jakby widzieliśmy tę ekspansję sklepu obuwie i, i mówimy, okej, to, to nasi klienci też będą tym szli potencjalnie. Chcemy im jakby dać tą usługę yy, tego, żeby on, żeby te sklepy mogły rywalizować na równi z równym ze sklepami niemieckimi, czyli tutaj chodzi o czas dostawy.